Cześć, witajcie na kanale Agateria Craft. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak można fajnie wykorzystać stempel wianek, który mam, plus tutaj napis Moc Życzeń, on też jest z Agaterii. To jest takie pudełko, ono jest jeszcze niewykończone, bo my będziemy jeszcze oklejać to pudełko całe. I tutaj w środku jest kartka, którą robiłam jakiś czas temu na live'ie. To jest taka kartka pop-up i pomyślałam, że to jest fajny pomysł, żeby ją włożyć nie do koperty, ją tak ścisnąć, tylko właśnie do takiego pudełka, ona tak dużo fajniej wygląda. No i tutaj wykorzystamy właśnie te dwa wianki. To jest wianek, który tak jakby odbija kontur, natomiast ten wianek odbija tak jakby liście, jakby pełny jest. No i do tego są listki. Także pokażę Wam, jak można fajnie wykorzystać, żeby taki efekt uzyskać dwukolorowy, mimo tego, że to jest jakby wianek tak naprawdę jeden na drugi nałożony, to jest jakby nakłada się na ten sam, jakby na to samo miejsce. To nie jest taki wianek, który się tak jakby uzupełnia, ale przy pomocy właśnie distressów można sobie uzyskać taki kolor, taki efekt dwóch kolorów. Także zrobimy sobie dzisiaj takie pudełko, jeszcze jedno, bo mam jeszcze jedną taką kartkę. Także zaczynamy. Zacznijmy oczywiście od odbicia naszego kwiatka, znaczy naszego wianka. Na początku odbijemy wianek pełny, czyli ten z tymi liśćmi. Przygotowałam sobie już tablicę do odbijania i użyjemy dwóch distressów oxidów, dlatego że one właśnie mają ten fajną zaletę, że jeden na drugi się trochę nakłada i można tak jakby ten kolor drugi uzyskać na pierwszym, który przed chwileczką odbiliśmy. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi. Na początku odbiję sobie kolor Broken China, to jest taki bardzo ładny niebieski kolor, ponieważ ta kolekcja, na której pracowałam z Lemon Crafta, jest właśnie taka różowo-niebieska, także idealnie mi tutaj te dwa kolory pasowały, Broken China i Victorian Velvet. Ten róż mógłby być troszkę inny, ale akurat nie posiadam innego różu, więc najpierw odbiję sobie ten stempel. Dobra. Chwileczkę poczekamy, aż to przeschnie, dlatego że za chwilkę będziemy na nim odbijać następny kolor. Ja sobie teraz tylko wytrę takimi chusteczkami dziecięcymi, wytrę sobie tylko mój stempel, który za chwileczkę schowam. Także przy okazji sobie go przetrę. Najpierw na mokro, później na sucho.
Jak już mój obrazek będzie suchy, to teraz układam na niego ten właśnie drugi stempel z takimi jakby tylko obwódkami, czyli z tymi zarysami tylko. Muszę go oczywiście tak dopasować, żeby on idealnie się wpasował w ten mój stempel nastemplowany już, ponieważ będę tak jakby robiła drugi raz brzeg tego stempla. Dobra, jak już mam powiedzmy pewność, że ten stempel jest w dobrym miejscu, jeszcze sobie sprawdzę tak pionowo, bo to wtedy powiedzmy, że jest ok. To teraz nakładam drugi kolor, to jest Victorian Velvet i nakładam drugi. Ten kolor będę musiała nałożyć na pewno parę razy, ponieważ w tym pierwsza warstwa może mi się trochę wchłonąć tak jakby w ten kolor niebieski. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Mam nadzieję, że nie przesunęłam tutaj <laughs> niczego. O, jest już ten kolor, ale lekko mi się tu przesunął, więc jak dołożę tego koloru troszkę więcej, to troszeczkę mi się to wszystko rozmarze i nie będzie tego tak widać. I ja też się nie będę przejmowała takim jednym elementem, bo za chwilę będę robiła jeszcze listki dodatkowe i będę później oklejała ten mój wianek wiankiem z kolekcji, więc jak mi nawet jeden moment tutaj nie wyjdzie, to się nic nie stanie. No i teraz mam ten efekt, który chciałam, czyli tak jakby wianek jest pokolorowany, widać delikatnie te niebieskie linie, a obok widać te różowe, także mi się wydaje, że to fajny efekt wyszedł. To sobie będzie schło, a ja sobie teraz jeszcze odbiję dokładnie tak samo listki i też odbiję najpierw ten niebieskim, to będzie ten listki pełne, 4 sztuki, a potem różowe te brzegowe. Ponieważ ja odbijam na tablicy, to też, żeby za każdym razem nie dopasowywać tego listka z obwódką do tych pełnych, to po prostu odbijam sobie, bo potrzebowałam czterech, odbijam sobie na czterech narożnikach, czyli każdy narożnik wkładam do końca i tego tutaj stempla stąd z góry nie ruszam i wtedy mam pewność, że wszystkie są w tym samym miejscu. Także mam już cztery te listki i mam wianek. Teraz będę to wycinać. W sklepie Agateria znajdziecie również wykrojnik, którego ja jeszcze nie mam, ale <laughs> będę miała niedługo, ale póki co nie mam, więc wykroję to wszystko ręcznie. Troszkę to czasu na pewno zajmie, ale efekt jest fajny. I ja wykrajając wycinając ten wianek i te liście, robię taką minimalną rameczkę. Zwykle jak są wykrojniki dopasowane do stempli, to one właśnie wycinają z taką maleńką rameczką i to dużo, dużo ładniej wygląda, tym bardziej, że środek naszego całego wianka jest biały, więc też ta biała obwódka się tak fajnie dopasowuje. Także wycinam wszystko i zaraz będziemy układać to na pracy.
Ponieważ ta moja kolekcja jest taka groszkowa, dość mocno groszkowa, to też te groszki się powtórzą prawdopodobnie. I chciałabym użyć jeszcze tej takiej maski, którą mam, która też jest taka groszkowa. Pomieszałam tutaj sobie pastę modelującą po prostu z farbką akrylową, więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. To sobie na razie przykładam tylko trochę taśmy. Muszę to przytrzymać tutaj, ponieważ będzie mi tu odchodziło. No i teraz się zastanawiam, jak te groszki tutaj rozmieścić. Chyba bym chciała troszkę tak pójść, bo ten mój cała kompozycja, ona jest raczej taka, idzie tak jakby w tą stronę, tak? Ale tutaj w tle, gdyby się pojawiły takie drobne groszki, to myślę, żeby to fajnie wyglądało. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Staram się, jak już nakładam, żeby te groszki były całe, tak? Żeby nie było tak, że jest pół groszka, ale wiadomo, że to się może zmienić. Dobra, tu sobie ponakładam. Troszkę zejdziemy tutaj na dół. A dobra, będę miała te pół groszki, trudno. Bo już tutaj widzę, że nie dam rady wszystkich tak zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz ściągam ten nadmiar tej pasty. Dobra. I delikatnie odkleję sobie i zdejmę. Dobra, bardzo ładnie nam się odbiły. Myślę, że się będą ładnie komponowały z tym moim całym tłem. Także na razie sobie to odłożę na bok tą. Dobra, wyschło mi już to ładnie, także możemy już powoli komponować. Na razie ułożę sobie tylko ten wianek i przykleję sobie te moje listki. Potem wytnę elementy do wycięcia, bo tam potrzebuję wyciąć parę kwiatków. Także na razie przykleję tutaj na piankach, przyklejam sobie tylko ten wianuszek. Przyklejam to, sprawdzam, gdzie te moje źle odbite, ale teraz to już nawet tego nie mogę znaleźć, ale dobra. Przykleję sobie to w ten sposób, tak żeby były widoczne te moje kropelki. No i teraz sobie podklejam pod to te listki. Później nałożę sobie te wszystkie kolorowe kwiatki i ten kolorowy wianek, który wycięłam z kolekcji. Pracowałam, ojej, zatkał mi się klej. Ojej, zatkał mi się klej. Tak sobie zrymowało mi się. <laughs> Za chwilę wybuchnie mi ten klej, także muszę go zaraz teraz oddetkać. Więc przyklejam sobie najpierw te listki tutaj pojedyncze. Tutaj na dół. Już bardziej na płasko. Teraz drugi. Czyli sobie tą kompozycję tak przeciągam jakby w tą stronę.
O, nawet mi trochę dłuższy wyjdzie to jak niż tam. Ok, i to samo robię z drugiej strony. Troszkę mi się tu nie podoba. O, bardziej tak. O. I teraz z drugiej strony robię to samo. No i układam sobie tak, żeby troszkę to przeciągnąć wszystko. No i teraz wytnę sobie elementy z kolekcji. Tutaj chciałam właśnie na tej kompozycji, ponieważ wytniemy sobie taki jeszcze wianuszek i tutaj te kwiatki pociągnąć tak jakby, żeby tak spadały sobie stąd i tutaj też po prawej stronie. Także biorę <clears throat> do ręki elementy do wycięcia. I to jest taki wianuszek, on akurat idealnie tu pasuje na ten wianek, czyli ten wianek sobie wytnę. I wytnę sobie parę takich kompozycji kwiatkowych, które tutaj są. Tutaj akurat są same duże, bardziej by mi pasowały mniejsze. Także z A4 sobie wytnę tutaj o tą kompozycję, takie pojedyncze kwiatki, tutaj jeszcze jedną. I jak już wszystko powycinam, to będziemy to przyklejać, żeby tak jakby ładnie ozdobić ten nasz wianek różowymi kwiatami, które nam idealnie będą oczywiście pasowały do naszej kolekcji. No i te spadające kwiatuszki, które mi się akurat bardzo spodobały, to znaczy spodobał mi się motyw tych spadających kwiatuszków, takich jakby lekko zwianych wiatrem, <laughs> zwianych, zwiewnych, nie wiem jak to nazwać. Także wytnę i za chwileczkę lecimy dalej. Powycinałam wszystkie potrzebne elementy. Wycięłam sobie też ten wianek, zaczęłam go wycinać od środka, ale zapomniałam, że przecież ja go za chwilkę przykryję, <laughs> więc przerwałam tą żmudną pracę, bo stwierdziłam, że to nie ma większego sensu. Nie mam już takich większych w sensie, kurczę, chociaż w sumie mam, a już dobra. Tutaj w miarę gęsto trzeba przykleić te kosteczki. To są 2-milimetrowe, po to, żeby ładnie ten wianek się po prostu układał, żeby nie zapadał się. Więc staram się to je w każdym jednym miejscu. Nie wiem, czy to nie jest nawet 3 milimetry. Jak mi to teraz wygląda, chociaż nie jestem przekonana. W każdym razie staram się ich troszkę więcej położyć właśnie, żeby one się dobrze przykleiły. Zwłaszcza tutaj, gdzie przecięłam ten fragment. Za chwilkę będę to przykrywać też białym elementem. Biały po to, żeby troszkę do tego pozostałego tła się dopasować, ale tym białym chcę też oddzielić właśnie ten wianek od różowego, tego kropeczki, którym chcę nawiązać do tego właśnie tła. Więc mam nadzieję, że to dobrze mi się skomponuje. To jest troszkę inaczej niż wtedy w tamtym projekcie, który już mam zrobiony. I oczywiście te kwiatki układam sobie albo tutaj na dole jako to białe, albo, znaczy Tą większą ilość kwiatków mogę dać albo tutaj na górze, albo na dole. I teraz sobie sprawdzam, z której strony będzie lepiej. Wydaje mi się, że tu będzie na górze lepiej, chociaż i tak troszkę uzupełnię później ten wianek elementami, tymi kwiatami na dole, które już same sobie dokleję. Także tak to by wyglądało tutaj. I teraz przyklejam sobie na środek ten mój biały element wycięty z wykrojnika, takie koło z przeszyciem. Chcę to zrobić na płasko, to znaczy chcę, żeby ten element nie był podniesiony jeszcze wyżej, bo nie chcę, żeby to było widać właśnie ten drobne... Gdybym tego nie wycięła z środka, to być może mogłam to też podnieść, ale to chcę na tym samej wysokości. Także teraz tutaj sobie nałożę troszeczkę kleju i na tych piankach, które są na tej samej wysokości, nakładam to tak, żeby właśnie pięknie to się wkomponowało w ten cały brązowy wianek, więc tak, żeby on był o lekko mi to z wszystkich stron wystaje. A teraz tutaj przykleję ten wystający element i bardzo ładnie mi komponuje z tymi kropeczkami pod spodem, także myślę, że to nawet fajnie wygląda. Nakładam tutaj trzy takie dystansowe. Nie ma potrzeby więcej, bo wiadomo, że on się tutaj na środku ładnie przyklei. No i teraz będę jeszcze stemplowała, zanim jeszcze ponaklejamy sobie te kwiatki i na koniec nastemplujemy sobie napis. Ja wybrałam napis z tych dużych napisów, bo są dwa rozmiary. Są napisy duże i są napisy mniejsze. Ja sobie wybrałam z tych dużych, no bo mam tutaj dość sporo miejsca, to jest takie, wiadomo, pudełko, czyli taka, ten napis chciałbym, żeby był widoczny i wybrałam sobie akurat napis Moc życzeń ze względu na to, że jest bardzo uniwersalny, bo jest i na urodziny, i na imieniny, i na każde inne święto, gdzie życzymy wszystkiego dobrego. Także teraz sobie poprzyklejam, troszkę sobie tak powyginam brzegi tych płatków, żeby one troszkę takie były odstające. I teraz będę sobie komponowała właśnie tutaj te kwiaty na tym moim przyklejonym tych liściach, w takich odstępach. Tu jak mam taki mniejszy kwiatek, to też sobie te płatki zaginam jakby z wszystkich stron i tym środeczkiem tylko przyklejam, żeby one były takie lekko właśnie podniesione. Tą małą kompozycję wkleimy sobie jeszcze z drugiej strony. Tu już jest więcej kwiatów, więc tutaj wystarczy mi tylko ta jedna kompozycja, bo też nie chcę tutaj przegiąć u góry, więc dokleję tylko tą jedną kompozycję tutaj z tej strony. No i tutaj polecimy z tymi opadającymi kwiatkami. Wezmę ten jeden większy. Tutaj biorę sobie ten większy, a tutaj na dole pójdą te mniejsze, takie malusie. Możecie słyszeć z tyłu krzyki, bo niestety jestem w domu z dzieciakami i nie mogę ich uciszyć, także wybaczcie. <laughs> Nie nagram tego, jak tego nie będę nagrywała teraz, także tutaj sobie daję taki mniejszy i też je tak właśnie podnoszę im te same listki do góry, te płatki, żeby one troszkę taki trójwymiarowy efekt dały. Także tu przyklejam jeszcze jednego. Nie wiem, czy jest sens więcej, bardzo mi się to podoba.
Tak wygląda ten cały układ. I teraz bierzemy sobie znowu tablicę, bo ja zwykle robię to na tablicach, już się tak nauczyłam. I na tablicy odbiję sobie napis, mamy tutaj moc życzeń, a może spróbujemy sobie odbić coś innego. W dniu urodzin z okazji imienin bym nie chciała. Spełnienia marzeń to jest troszkę za szerokie, bo chcę, żeby to było dość wąskie tutaj, żeby mi się to zmieściło w środku i żeby nie rozchodziło mi się za bardzo. Możemy dać 100 lat na środku, ale zostawię ten moc życzeń, bo mówię, chcę to zrobić uniwersalnie, dlatego że to jest projekt, no nie ma jakiegoś większego jakiegoś przeznaczenia specjalnego. Odstemplowałam już moc życzeń, teraz będę chciała to przyciąć w miarę wąsko, czyli tak jak ta MK jest, troszkę krzywo chyba nawet to <laughs> przystemplowałam, więc postaram się to zrobić tak, żeby było prosto. No i zrobię z tego banerek, ponieważ no tam to było dość wąskie i delikatne. Muszę to chyba przyciąć jednak ręcznie. Także robię z tego banerek. Banerek robiłam ręcznie, więc przycinam sobie tutaj troszkę na taką odległość, żeby ten banerek jeszcze zrobić. I tutaj muszę troszeczkę wyrównać, zawęzić trochę ten mój banerek, choć jest to dość ryzykowne, biorąc pod uwagę, że ja nie cierpię ciąć w ogóle. <laughs> Ale dobra, jest ok. No i teraz zrobię sobie tutaj banerkową końcówkę. Dobra, więc przecinam sobie tutaj, tworzę sobie taki banerek. Tutaj muszę go wyprostować, bo coś tutaj zjechałam za bardzo. I jeszcze troszkę. No i teraz tutaj sobie ten banerek potuszuję. Ja mam akurat tutaj tusz Victorian Velvet, którym tuszowałam wcześniejszy projekt. Może będę chciała potuszować jeszcze brzegi, jak złożymy to pudełko, zobaczę. Na razie sobie tylko potuszuję, dopasuję jakby ten kolorystycznie ten banerek do całej kompozycji. O. No i teraz nakleję sobie go, znów mogę nakleić na płasko, ale mogę też nakleić na dystans. Na dystansie ładniej to będzie wyglądało. Także wezmę sobie tutaj z boku, ale wezmę tutaj ten, bo wydaje mi się, że to jest trójka. Tak, te wcześniejsze, które naklejałam, to były trójeczki, czyli 3 mm, a teraz sobie naklejam 2 mm i teraz tak myślę, że lepiej nakleić to na tym, bo mogę po prostu wyjechać niechcący i przykleić sobie tutaj w miejscu, gdzie będzie już na zewnątrz. Także przyklejam sobie to w środku. Wystarczy na jednej linii, chodzi tylko o to, żeby ten cały napis dopasować tutaj, dokleić na całej linii. Fajnie schodzą z tego te błonki. No i dobra, no i teraz naklejamy ten moc życzeń prosto. Muszę to podnieść. O, wydaje się, że jest prosto.
Tak wygląda skończone pudełeczko, znaczy skończone pudełeczko, to jest tylko skończony tutaj wierzch. Teraz sobie jeszcze tylko wykleję boki, złożę to pudełko i pokażę, jak wygląda już całe oklejone i ozdobione. Tak wygląda mój projekt, moje dwa projekty w zasadzie, jeden błękitny, drugi taki bardziej różowy. No i tak jak Wam pokazywałam, <clears throat> moje pudełeczko otwiera się tak, w środku jest składany pop-up box. A teraz mam dla Was takie pytanie, ponieważ tutaj ładnie wykończyłam boki, użyłam tego samego papieru i składając kolejne pudełko z takim ten, okazało się, że moje pudełko, o, jeszcze się nie dokleiło dobrze, że moje pudełko, <laughs> moje wieczko stało się denkiem, więc moje pudełko zamyka się do środka. Czyli tak, więc postanowiłam okleić to pudełko tym samym różowym papierem, którym tu, żeby to wszystko się ładnie komponowało. Teraz moje pytanie do Was jest takie, czy tak można wręczyć kartkę? Dajcie znać w komentarzu, czy myślicie, że w ten sposób otwierane pudełko jest to dość oryginalny sposób. Normalnie pudełko wygląda tak, jak każde inne. Moje pudełko będzie otwierane w ten sposób. Dajcie znać, czy uważacie, że taka forma może być. Tutaj w środku mamy właśnie ten pop-up, który już widzieliście może na live'ie moim, który się otwiera tak i tak on wygląda, rozkłada się go i stawia się na półeczkę. No i teraz moje pytanie, czy może to być troszkę inaczej? Czy dalibyście w ten <laughs> sposób zrobione pudełko, bo teoretycznie już teraz nie naprawię go za bardzo, bo wszystko już jest stworzone. Musiałabym sobie dorobić po prostu dół ręcznie. I jeśli uznacie, że powinnam, no to tak będę musiała zrobić. Ale ja osobiście myślę, że przecież pudełko może być zamykane dokładnie tak. Także dajcie znać. To jest gotowa baza, także to już po prostu jest tak jak jest. Nic z tym nie zrobię, ale ewentualnie mogę dorobić jeszcze dół. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do sklepu do Agaterii. Na blogu znajdziecie wszystkie odnośniki, wszystkie linki do produktów, które użyłam. A ja się żegnam i do następnego. Pozdrawiam. Pa!